Hejka kochani, taki boks oto jest do wygrania w rozdaniu na 1250 subskrypcji. Uzyskaliśmy już tą ilość i czekamy na chętnych. Zapraszamy do wzięcia udziału. Zamiast tamtej serwetki będzie ta biała. I tak scrunch jest. Dwie próbeczki, trzy próbeczki w sumie. Serum, krem do rąk, serum do twarzy, maska do brwi, dużo do rzęs Hean, tusz do rzęs taki drugi, olejek zapachowy do dyfuzora, pasta do zębów ziołowa, coś na słodko, czyli lizaczek, nie zwać siebie szprycha, do włosów takie spineczki, krem pod oczy, tarka do pięt, krem do dłoni, bardzo ładny zapach z Everina, silnie regenerujący, płyn micelarny Bibio, oczyszczający, nawilżający z peptydami 500 ml, dwie maseczki, jedna z Nikwi, druga z Perfekty, płatki pod oczy 10 sztuk, cała paczka to jest, beauty blendery, duży i mały, mały jest do korektora, lakier hybrydowy, niebieski, no i balsam na rozstępy Sylveco. Wszystko będzie ładnie zapakowane. Osoby, które spełnią warunki, czyli musi być to osoba z Polski, subskrypcja publiczna, osoba, która ma w profilu zdjęcie profilowe i filmiki, Czekamy na chętnych. Zapraszamy bardzo serdecznie do wzięcia udziału. Jak widzicie, opłaca się. Dorzucę jeszcze jedną niespodziankę, ale to już nie będę mówić o tym filmiku. Jeszcze będzie naklejeczka na bibułce, przewiązane wstążeczką białą. I takie oto pudełko będzie. Przepraszam, do góry nogami było. Takie pudełeczko. A tutaj mój deserek. Na chętnych do wzięcia udziału proszę się zgłaszać, proszę pisać biorę udział i za co lubisz lato. Jest na razie jedna chętna osoba, która spełnia warunki. Czekamy na chętnych. Miało być do 25 maja, ale stwierdziłam, że poczekamy do 2 czerwca. Zawartość jest naprawdę bardzo ciekawa. Dziękuję za uwagę. Buziaczki. Pyszny deserek. Truskawki ze śmietaną i cukrem. Zamiast kolacji. Miłego wieczorku. Pozdrawiamy serdecznie. Jest bardzo cieplutko. Dopiero się lekko ochładza.
Buziaczki, pa, pa. Dziękujemy, że jesteście. Dziękujemy za nowe subskrypcje, lajki i przemiłe komentarze. Buziaczki.